Nie wyglądasz na 21 lat, tylko na 19 lat. Wiem, że mieliśmy nie pisać, ale jestem nowa i po raz pierwszy słyszę, że... Co? Ty masz 16 lat? Myślałam, że masz około 25 lat, Boże. Jak? Jakim? Emoji, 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 emoji. Dobra, oprócz tego filmik boski, jesteś cudna. Dzięki. Wyglądasz na 19 lat. Ja myślałam, że masz 19-20 lat, serduszko, uśmieszek. Ty masz 16 lat i o Jezu, a myślałam, że 20 parę, dwukropek o. Dość. Nie wiem, ile razy dziennie czytam komentarze, że wyglądam, jakbym miała 20, 21, 25, 30, 19 lat. Nie mam pojęcia, ale piszecie mi to każdego dnia i tak ja o tym wiem. Ale nic nie poradzę, że urodziłam się z taką twarzą. Ale serio, mi to w ogóle nie przeszkadza, wręcz w tym wieku mi to pomaga, że wyglądam na starszą i serio lubię swoją twarz, swoją urodę. Ale skoro wam tak bardzo przeszkadza to, że nie wyglądam na 16 lat, to dzisiaj spróbujemy odmłodzić moją twarz. A tak serio to cześć, jestem Ola i ostatnio zostałam ambasadorką marki Big Glossy i właśnie w ostatnim pudełeczku znalazłam coś takiego. Skin Light, dwuetapowy zabieg ujędrniający na podbródek V-Line, jedna sztuka. Lifting and Firming V-Line Treatment. A tak w ogóle to subskrybujecie mój kanał? Jeżeli nie, to klikajcie teraz przycisk subskrybuj. W czasie, kiedy zobaczymy, jak używać tego i mam nadzieję, że mi ani nie wypali skóry, ani mi nie odpadnie twarz. Innowacyjny dwuetapowy program regenerujący skórę złożony z liftingująco ujędrniającego serum żelowego płata ampułka ujędrnia skórę i jednocześnie ułatwia wchłanianie składników aktywnych żelowego płata. Kolagen i adenozyna liftingują i uelastyczniają skórę. Miłosząb japoński ekstrakt z miąższu dyni poprawiają mikrokrążenie i zmniejszają obrzęk twarzy. Brzmi zachęcająco. Pa podkład, pa korektor, pa puder, pa bronzer, ale nie, rozświetlacza już nie zmyję. Dobra, ta pani na zdjęciu ma tą maskę, że wygląda trochę jak taki lekarz, więc tak też mniej więcej ja sobie zmyję ten podkład. Dobra. Otwórz saszetkę wzdłuż wykropkowanej linii i delikatnie otwórz serum. Krok pierwszy. Rozprowadź równomiernie cienką warstwę w okolicy brody. Wzdłuż brody, kochani. Wzdłuż brody. To jest taki krem, ale on jest taki ciepły. Szyję też mam pewnie starą. Myślicie, że ile lat ma moja szyja? Na ile lat wygląda moja szyja? Hmm? Już, jestem młodsza. Otwórz płat żelowy V-Line. Krok drugi. Delikatnie wyciągnij zapakowanie. Nałóż płat błyszczącą stroną na środek brody. Delikatnymi ruchami rozciągnij płat w kierunku policzków i przełóż pętlę przez uszy. To mi przypomina, powiem wam takie już mówiąc całkowicie poważnie, typowe takie maski w płachcie. Serio, to mi przypomina wszystkie te takie azjatyckie maski. Tylko teraz tak? Nie, chyba tak o.
Ale jak ja to mam nałożyć za uszy? Co? Ktoś mi może przypomnieć, dlaczego ja to robię? Zamiast młodej twarzy będę miała odstające uszy. Wyglądam teraz jak elf. No, już nie. Powiem wam, że czuję się, jakbym była po jakimś zabiegu od chirurga. To nie jest w ogóle nawet przyjemne. Jak nakładacie maski w płachcie, to one są takie przyjemne, a to jest takie strasznie grube i naprawdę czuję się jak po jakimś zabiegu chirurgicznym albo jakbym szła do dentysty albo cokolwiek. Ja mam w tym siedzieć 20 albo 30 minut. I serio, jeżeli ktoś tego serio używa, bo mu wisi skóra na brodzie, to on myśli, że mu to pomoże? Bo mi się nie wydaje. To w ogóle pachnie jak naczosy. Serio, ja nie żartuję, to pachnie w ogóle jak naczosy. No ale idę, posiedzę w tym 20 minut, także see ya. Dobra, powiem wam, że spędziłam w tym jakieś chyba z 10 minut i nie jestem w stanie wysiedzieć dłużej, bo to strasznie ciągnie za uszy. Okropnie, naprawdę. Ale... Ha, patrzcie, nie ma makijażu, dobrze zmyłam. Żadnego efektu nie ma, po prostu mam gładką skórę, nawet nie czuję, żeby była jakaś bardziej napięta czy cokolwiek, ale powiem wam, że nieźle was na to nabrałam <laughs> na Instastory, na Snapie i moich znajomych, także jakiś plus jest. No, także trochę taki fail, ale mam nadzieję, że mimo to film wam się spodobał. Dajcie znać, czy chcecie więcej testów jakichś dziwnych gadżetów. Ja to idę wyrzucić. W ogóle śmiesznie to wygląda. No, także do zobaczenia w kolejnym filmie. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie na Snapa, Instagrama, wszędzie wszystko macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!